Witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj namierzyłem przejazd techniczny Škody Varsovii na stacji Politechnika. Zapraszam Was do oglądania. Już jest wjazd, więc trzeba uważać na R P jeden. Ale co prawda Skoda Varsovia da takie bardzo ciche R P jeden. Uwaga.
Pociąg w kierunku Kłodiny nie zabiera pasażerów.
O, było R P jeden, ale nie takie straszne. dziewięćdziesiąt siedem! Dziękuję za obejrzenie odcinka i widzimy się na odcinku z Dniem Transportu Publicznego w Warszawie. Do zobaczenia.